Dzień dobry i dobry wieczór, gdziekolwiek teraz nas słuchacie albo gdziekolwiek Państwo nas słuchają. To jest kolejny odcinek podcastu Empik Music, w którym rozmawiamy z artystkami, kobietami, które swoje życie dzielą albo po prostu prowadzą także w tej przestrzeni sztuki. A dzisiaj naprzeciwko mnie siedzi pani Stanisława Celińska. Dzień dobry i dobry wieczór.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Super się cieszę, bo właściwie kiedy na panią patrzę, jest pani tak blisko na wyciągnięcie dłoni, już tak jakby po tej pandemii, która nas od siebie odsunęła, to mam ochotę się do pani przytulić. Mam jakąś taką wdrukowaną wobec pani reakcję. Wiem, skąd to się bierze. To jest wycieczka aż do lat 90. Jeszcze jako bardzo młoda dziewczyna jestem w Teatrze Studio na jednym z pani takich benefisów, występów muzycznych, gdzie pani śpiewa po tym swoim powrocie. I jest tam oczywiście piosenka Uśmiechnij się, ale jest to cały program taki bardzo gorzko-miłosny. I rzeczywiście idziemy z moją przyjaciółką po występie do pani i pani nas tak przytula za te kwiateczki, które darujemy w podziękowaniu. To jest ważne dla artysty, prawda? Ta reakcja i to, że ci ludzie chcą przyjść do pani.
To jest ważne. Ja ostatnio strasznie zaczęłam zwracać uwagę właśnie na energię, którą ludzie z siebie wydzielają. I radzę zwrócić na to uwagę, że bardzo często pierwszy moment, kiedy kogoś widzimy, albo się chcemy do niego przytulić, albo nie. I to jest taki niesamowity sygnał dla nas, kto może być dla nas dobry, a kto po prostu niekoniecznie, tak? Dlatego ja się cieszę, że jestem taką osobą, którą się chcę przytulić, bo też od pewnego czasu, od czasu koncertów, pisania dla ludzi moich tekstów takich pocieszających, bardzo chcę ich do siebie przytulić. Może oni czują, że ja chcę ich przytulić, w związku z tym oni chcą <laughs> przytulić się do mnie. To jest jakby obopólna reakcja.
Tak, i to jest coś, myślę, no co, jeżeli ktoś ma wątpliwości, do czego może służyć sztuka, bo oczywiście nie twierdzę, że to jest jedyna jej moc, no to na pewno ta wspólnota i takie poczucie, że łączy nas coś, co jest poza tym momentem, poza dosłownością, to jest hiperważne.
Tak, to jest ta wzajemna energia, która przepływa, która jest na przykład na scenie, tak? Jeżeli jestem tylko przywiązana do tekstu, przychodzę tam, wypowiem wszystkie słowa i potem zejdę z tej sceny. Jeżeli się nic nie stanie między mną a ludźmi, no to taki wieczór jest trochę stracony jednak. Wtedy, kiedy jest ta interakcja, kiedy ja czuję, że są wychyleni, że reagują, że to jest spotkanie, wtedy uważam, że koncert się udał, bo w sumie nie chodzi o to, żeby ładnie zaśpiewać i tak dalej, ale żeby się spotkać i coś z siebie dać, coś przekazać, zwłaszcza w tych czasach. Przynajmniej ja tak działam od pewnego czasu. Kiedy grałam w teatrze, nie miałam takiej możliwości. Oczywiście starałam się, żeby moje role były takie w jakiś sposób też i pocieszające. Jak tylko mogłam, je ocieplałam. Również działałam, żeby spektakl był podnoszący na duchu. Ale to nie była tylko moja praca. To ja nie byłam za wszystko odpowiedzialna. W tej chwili, kiedy jestem odpowiedzialna za całość, Tym bardziej mam szansę, żeby ten przekaz był taki, jakiego sobie życzę, czyli ciepły, przyjazny, pocieszający, bo tego nam naprawdę potrzeba. Mamy wystarczająco dużo zmartwień, a ostatnio to już naprawdę sięgnęło to apogeum, w związku z tym im więcej ludzi będzie pocieszać, uśmiechać się. Też niedawno wyczytałam taką rzecz, że Julia Hartwig, która umierała z uśmiechem na ustach i swego czasu pisała do Czesława Miłosza: masz rację, Czesiu, tylko radość, radość, radość.
Ale wywołała pani z mojej głowy właśnie takie wspomnienie po Julii Hartwig, że mi się wydaje, że ona zawsze była tak łagodnie uśmiechnięta. Jak przywołuję zdjęcia czy jakieś takie fragmenty rozmów z panią Hartwig, to tak właśnie ona wyglądała. Ale tego się nie da oszukać, prawda? To trzeba, znaczy, pozbierać przeżycia albo mieć jakąś mądrość, którą być może niektórzy dostają bez doświadczeń, żeby ludzie chcieli taki kontakt nawiązywać. Artysta nie może być pusty, musi się czymś napełnić po drodze.
No właśnie tak jak Julia Hartwig i córka pisała, że ona się, jak umiera, to się uśmiechała, tak? Że wiedziała, że radość jest tym motorem człowieka, że warto się cieszyć, że trzeba się cieszyć i że trzeba tę radość ciągle w sobie mieć mimo różnych rzeczy. Oczywiście przeżycia też są ważne, ale też intuicja. No są ludzie radośni po prostu, a są ludzie, którzy są radośni po przejściach, tak? Którzy wiedzą, czym jest zdrowie, kiedy się wykaraskają z choroby i tak dalej, i tak dalej.
To prawda, że te doświadczenia też potrafią nas zbliżać. Jeżeli mogę pożeglować w przeszłość, bo jakkolwiek oczywiście rzuciłabym się z dziką radością w rozmowę o filmie czy o teatrze, bo też no, wiele, wiele wrażeń mam w głowie zapisanych z pani udziałem. Ale dzisiaj rozmawiamy o muzyce. Przypomnę, że w aplikacji Empik Music można słuchać pani płyt, wszystkich płyt, do czego oczywiście namawiamy. To chciałabym jednak cofnąć tą taśmę czasu, bo od czasu się zaczyna pani płyta ostatnia, czyli płyta pod tytułem Jesienna. Do tych takich pierwszych muzycznych wrażeń, które odbierała pani w swoim domu, bo i mama, i tata grali na instrumentach. Ja sobie wizualizuję takie, no, taką nieobecną, ale być może właśnie filmową scenę, że pani jako młoda dziewczynka nasiąka muzyką z każdej strony, czy tego chce, czy nie. Czy to jest prawdziwy obraz, bliski pani doświadczeniom?
Przede wszystkim to była muzyka fortepianowa, ponieważ mama może i grała w domu, ale jakoś słabo to pamiętam, bo głównie grała na ulicy, na skrzypcach, żeby zarobić na nasz dom. To była podobna sytuacja do tej z filmu Zakazane piosenki, kiedy muzyk gra wśród ruin, a ludzie się wychylają z okien i rzucają do kapelusza czy tam do czapeczki pieniążki, więc mało tej muzyki, jeżeli chodzi o mamę, miałam, ale potem oczywiście więcej, kiedy szykowała się do dyplomu i tak dalej, wtedy już nie było taty na świecie.
Bo może trzeba powiedzieć, że pani mama właśnie niesamowitą przeszła drogę, żeby ukończyć konserwatorium i grać w orkiestrze. Ciężko pracowała całe życie, ale no, że wojna przerwała jej realizowanie takich marzeń muzycznych wprost i potem wielkim wysiłkiem je zrealizowała.
Trzeba powiedzieć, że pochodzę z dosyć ciekawej rodziny i dosyć dużo ciekawej krwi we mnie płynie. Dosyć jest to mieszanka wybuchowa. W związku z tym trudno mi było siebie opanować, bo moja prababka była Hiszpanką, babka była Rosjanką, dziadek z kolei to był pan w białych rękawiczkach, herbowy, herbu Leliwa. Z kolei ojciec Celiński, mój Stefan Celiński, mój tata, jest wszelkie prawdopodobieństwo, że był cyganem, ponieważ i wygląd, i też koło miasteczka Celin i wsi Celin też stacjonowali cyganie. W związku z tym jest to też całkiem możliwe. Taki zaprzyjaźniony kaskader Celiński mówił: Stasiu, na pewno jesteś moją rodziną, on był cyganem prawdziwym. W związku z tym też podejrzewam siebie trochę o to, ponieważ moja przepastna dusza, kiedy słyszy muzykę cygańską, no to po prostu świruje. I też jak słyszy muzykę rosyjską, więc wszystko to jest tak ładnie pomieszane.
Mhm.
I ten dziadek właśnie początkowo babcia, czyli właśnie ta Rosjanka, kiedy umarła, ożenił się z kolei z moją babką, która potem mnie wychowywała. A ja się wychowywałam na początku w tym domu takim trochę cygańskim. Niestety dosyć bardzo cygańskim, bo to było tuż po wojnie, w związku z tym tam był i bimber, i ku temu rzeczy podobne, czyli takie środowisko artystowskie, niezbyt odpowiednie dla mojej dziewczynki. Niemniej muzyka, głównie muzyka Chopina, ponieważ ojciec, że tak powiem, był tak zwanym skończonym pianistą, miał nawet swoją szkołę muzyczną w Łowiczu, którą założył tuż przed wojną. Niestety wojna pokrzyżowała plany i tej szkoły dalej nie kontynuował, tylko wrócił do Warszawy, do mamy czy do babki. A moja mama, dziadek właśnie a propos tego dziadka z tymi herbami, dosyć dobrze mu się powodziło. Mieszkali w domu, gdzie jest obecnie stara prochownia i tam rzeczywiście była prochownia. Ten dom był kompletnie zburzony, ale tam właśnie mieszkała moja mama z dziadkiem i babcią. No i kiedy wybuchła wojna, to tam był szpital, w związku z tym to było wszystko zniszczone, ponieważ szpital to był taki fajny obiekt dla hitlerowców, żeby niszczyć. I dziadek tuż przed wojną wymyślił, że żeby moja mama, czyli Basia, pojechała do konserwatorium do Paryża, żeby tam skończyła studia. No niestety wojna pokrzyżowała te plany i tak jak pani powiedziała, to konserwatorium zostało ukończone o wiele lat później.
Ale to niesamowita jest historia, tak jak i niesamowita jest historia związana z pani babcią Janeczką, ale myślę, że i tutaj możemy odesłać do książki i do różnych takich miejsc, gdzie pani wspomina, bo no, jest pani po prostu kierowana przez kobiety. Ja bardzo lubię tę część historii. Nie mam nic przeciwko mężczyznom oczywiście, natomiast akurat No, ta część jest bardzo ważna i to takie kobiety, które radziły sobie z różnymi trudnościami. Czy to prawda, że ten taki debiut, jeżeli chodzi o wielką scenę, to najpierw był na scenie festiwalu w Opolu, a dopiero potem na wielkich scenach teatralnych?
Tak, tam jest taki właśnie błąd. Ja nie wiem, jak to zdementować, co z tym zrobić. Bardzo często piszą w notatkach o mnie, że zadebiutowałam w 1968 roku w Wielkim Człowieku do Małych Interesów w Teatrze Współczesnym. To jest nieprawda, ponieważ ja w 1968 roku po pierwsze byłam na uniwersytecie i dostałam pałką, <laughs> a po drugie rzeczywiście byłam jeszcze w szkole i skończyłam szkołę tak, jak Pan Bóg przykazał, ponieważ wtedy nie było nam wolno występować poza szkołą. To było bardzo surowo karane, w związku z tym skończyłam szkołę w 1969 roku i dopiero potem miałam zastępstwo w Wielkim Człowieku do Małych Interesów za Martę Lipińską, ale najpierw pojechałam do Opola wygrać, <laughs> czyli Opole, a potem już kiedy byłam w Opolu, znaczy ja się cieszyłam bardzo z tej nagrody.
Wygrać.
Już wtedy mówię, byłam po jakichś sygnałach, że może będę w Teatrze Współczesnym, ale moja pełnia szczęścia dopiero była wtedy, kiedy wróciłam z Opola z nagrodą i kiedy Akser zaproponował mi pracę w Teatrze Współczesnym. Także to wszystko było później. Również zobaczył mnie asystent Wajdy, jak śpiewałam w Opolu. Zaproponował, żebym pojechała na próbne zdjęcia do Krajobrazu po bitwie.
Krajobrazu po bitwie.
No także to wszystko właściwie zaczęło się od piosenki, od muzyki.
Od piosenki dokładnie, przypominając tytuł Ptakom podobni. To była wygrana, to była nagroda za debiut właśnie podczas festiwalu w Opolu i po tej nagrodzie dostała pani propozycję nagrania płyty, bo taka wtedy była opieka, która szła rzeczywiście za nagrodami, nie mówiąc o tym, że festiwal miał zupełnie inne znaczenie niż w dzisiejszych czasach. Naprawdę promował artystów, radio, grało polskie piosenki. No, nie będziemy tego rozważać. Przypomniałam to właśnie po to, żeby pokazać, że już wtedy mogła pani nagrać płytę, ale to się nie stało.
Tak, nagranie Ptakom podobni jest tylko z koncertu. Zresztą bardzo, bardzo fajne, no bo to wiadomo, z ludźmi i taka pamiątka cudowna. Wtedy zajmował się Ludwik Klekow takimi rzeczami i właśnie mi